Hej, witajcie moi mili, z tej strony Rashibo, jest to kolejny odcinek, zagrajmy Fallout Shelter. No i tak, co by tu można było dzisiaj zrobić w Falloutie? Pozbierać wszystko. Spróbujmy skolektować jak najwięcej energii się da w minutę. Okej, drugi. I teraz jeszcze ten rash musi wyjść. Failed. Aj, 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 niedobrze, niedobrze. Okej, tutaj kolega wrócił. Drugi też wrócił. 23 level i masa itemów. O, wygląda to ciekawie. Niech tutaj z tymi cockroachami skończą walkę i powinno być coś już tu na plusa. Come on, come on. Jeszcze jeden rash. I jak ten wyjdzie, to powinniśmy dać radę. Nie. O Jezu, no nie zrobimy tego. Nie, nie zrobię na razie tego. Musimy na razie też połączyć jeszcze pomieszczenia, więc roboty jest trochę. Science Lab chcieliśmy ustawić, tak? No chcieliśmy. Science Lab miał powstać z tej strony. Może teraz tak dać by tu kogoś. Tyle, że ktoś jest na coffee break. Tylko że nie mamy Radaway. Radawaya żadnego. Musimy znaleźć na pewno jakieś osoby, które są z wysoką inteligencją. Na przykład ciebie, Lisa, ale ty masz dużo percepcji. O Jezu. Dobrze, spróbujmy jednego Radawaya złapać. Okej, ty idź tutaj. A na razie nie mamy zbytnio też możliwości przekierowania, że tak powiem, tutaj żadnej osoby. Exploring to tylko Steven Drake tam jest. No i tak naprawdę zobaczcie, on tutaj już bardzo dużo rzeczy znalazł.
O Jezu, jak pięknie. Masę broni, masę outfitów. <sighs> Panią jakby tu wysłać do... O, spróbujmy jeszcze raz. O, wyszło. No i dobrze, i teraz gdzie jest nasz kolega? Kolega Adam. Radaway i Steampack. No i ciebie moglibyśmy też... To by też by się przydał jeden Radaway. Przydały nam się też sale treningowe. Dużo rzeczy by nam się przydało, mało rzeczy możemy zrobić faktycznie. Power generator. Living quarters nie możemy. Medbay nie możemy już nic kupić teraz. No dobrze, to będzie trzeba tak zrobić wtedy. Gdzie on jest? Gdzie jest nasz żołnierz? Żołnierz uniwersalny. Mam tu plus 3 do siły. I ogólnie mamy kilka też innych ciuchów. Na przykład tobie by zmienić coś, co ma... O, tobie na przykład dajmy. Ten, trochę do inta dostaniesz więcej punktów. Ktoś jeszcze jest na coffee break. Mark Johnson. No już niestety dużo, dużo, dużo nie masz tego. Trzeba byłoby coś z tą radiacją poradzić. Kto to jeszcze jest? Katie. Tak, tu +1. Chociaż tyle. Johnson. Zobaczmy tak. Tu go byśmy wrzucili. Nigdzie się nie nada. Normalnie się gość nigdzie nie nada. Nie no, musimy zrobić naprawdę windę i niższe poziomy już kolejnych tych. Tutaj musimy zacząć tutaj budować kolejne właśnie punkty, <clears throat> jeżeli chodzi właśnie o rozwój tutaj wodny, energii i wszystkiego, ponieważ nie będziemy mieli kasy niedługo na nic więcej. Trzeba będzie coś z tym naprawdę tutaj pomyśleć. Water treatment. Ok, teraz ci, którzy są na coffee breaku. I pan. Ok, wyjdźcie tu we dwójkę. Oni chyba jak mają pracę, to też się lepiej czują. Więc jest nadzieja. Teraz tak, gdzie jest Adam? Adam. Szukać po uniformie trzeba.
O, właśnie. Jeżeli dać jemu na przykład military i dać mu na przykład Gatlinga, to można... O, nie ciebie. Jedzonko. To można by go nawet wysłać na jakiegoś questa. No właśnie. Jak mu się da do tego 4 stimpaki, no to już w ogóle. Ok, start now, confirm. Myślę, że z tym Gatlingiem tutaj bardzo szybko damy radę coś ogarnąć. Przede wszystkim nabijemy sobie punktów, zbierzemy trochę expa. Ale i tak Wasteland jest najlepszy, żeby kill cloning cockroach. Wbijaj tu od razu, kolego. Wojskowi przybyli. No z tym Gatlingiem i takimi obrażeniami, jakie mamy tutaj, no to jest pewne 21 obrażeń, to jest bardzo dużo. A szczurki chyba wszystkie będą schodziły na strzał. Dwa szczurki za jedną salwą, no to jest bardzo dobry efekt. Bardzo dobry rezultat. No. Wow, nawet nie dwa, trzy. A trochę nuke coli. Tak w sumie przebiegam przez to pomieszczenie nie patrząc, czy tutaj coś jest. Jeżeli byśmy mieli na przykład dwóch takich z Gatlingami, no to byłaby poezja. <laughs> Myślę, że będziemy mogli też zainwestować w jakiś tutaj rozwój wojskowy bardziej naszych ludzi, no bo trzeba by było postarać się coś zrobić. Ile tu ich jest? 4? Nie, 3. No to myślę, że z tymi 4 stimpakami to damy radę tutaj. Jakbyśmy jeszcze na przykład mieli jakiegoś peta, który by zwiększał obrażenia nam od broni, to już w ogóle byłoby świetnie. Ale myślę, że takiego peta chyba przez długi czas nie znajdziemy. Tak, teraz tu i ze zwłok trochę kapsli. Kapsli pozbieramy, będziemy mieli ze 150 czy trochę więcej, to już będzie dużo, dużo lepiej. Już damy radę coś tam zrobić w bazie dodatkowego. Tutaj co? Kolejne cockroache. Ile? 3? 3.
A, jeden strzał tam spudłował. Nie wiem w sumie, od czego zależy celność tutaj. Będę musiał poczytać dokładnie. Czy to jest zależne od percepcji, czy od czego? To jest chyba winda. Mamy kolejne pomieszczenie z kolejnymi robalami. Użyjmy tego jednego stimpaka, bo i tak już więcej tam nam nie dałby rady. No, trochę popudłowaliśmy tym Gatlingiem. Cyk. Tutaj coś mamy. Kolejne robale. No, dosyć dużo ich tutaj, na dosyć dużą ilość robali tu trafiamy mimo wszystko. Można by na przykład iść na taką misję jedną ósemkę, jeżeli on by dolevelował. Właśnie kapsle. Tutaj też, nie kapsle akurat, tylko duperele jakieś. Taśma. No i na przykład jego z bazuką wysłać razem, to myślę, żeby sobie chłopaki poradzili fenomenalnie. O, tutaj coś będzie do zdobycia. Aj, prawie, prawie, prawie trzech. Chyba trzy to jest maksimum, co można tutaj z tego Gatling Guna zrobić. Tak, jeden. O, to jest chyba Doctor Lab. Armor. No proszę, no teraz to... To już były rzeczy, które były naprawdę warte tego, ponieważ broń niestety, broń trochę tam mamy w wolcie poukładanej. Ale bardziej też chodzi o to, żeby poprawić statystyki osób, które będą wychodziły na eksplorację tam jakąś odległą. Tak jak na przykład ja, gdy pierwszy raz Adam wyszedł na eksplorację, no to widzieliście, trafiliśmy na jakieś tam te... Jezu, jak to się nazywało? Na jakieś świnioki <laughs> i nas praktycznie zmieliły. No. Serio, nic? O, to jest chyba... To jest chyba Outlander West, czy coś takiego. No, zobaczymy. Z tymi stimpakami też nie szalejmy. Poczekajmy. Tu chyba tą szafkę chyba można otworzyć. O. 1, 2, ale starczyło na trochę. Dodatkowe zwłoki. No widzicie, kapsli już mamy 150 tu wyjętych. Zdawało mi się, że tutaj coś możemy podłapać, ale niestety nie. Niestety nie, niestety to było za mało. O, kolejne roache. Rat roache. Czemu rat roach mi się skojarzyło?
Fajne by było, żeby na przykład na bossa nam wyskoczył licznik. Że możemy na przykład zboostować damage. Jeżeli byśmy trafili tak na przykład razy 3,5, 60 obrażeń aż to byłoby. Uf. No, jakieś śmieci. Od razu przejdźmy tam do końca. Fajne, że mamy tyle pomieszczeń do sprawdzenia. To jest wiele większy vault niż ten, który pierwszy oglądaliśmy. No ale dobrze, dobrze. I myślę tak też, czy nie ściągnąć już tego gościa drugiego z Wastelandu. W sumie, jeżeli byśmy go ściągnęli, to na pewno dalibyśmy radę coś tam zyskać. No i gdyby też nie ten Gatling i ta bazuka, które nam wypadły na początku, to teraz byśmy nie mogli sobie... O, jest. Jest cel, którego się mieliśmy tu pozbyć już. On już szedł. Aha. Na szybko poszło, naprawdę. Cyk, cyk. Bam, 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 bam. Nie no, jeszcze z dwie salwy i powinno być ok. Mamy 6 stimpacków. Wchodziliśmy tu z czterema. Czy z trzema nawet, także mamy po prostu wszystkiego na taką dużą ilość, że głowa boli. Nic, tylko się cieszyć. Okej, heal up. Target practice. Dobrze. Tu jeszcze dwa stimpaki. Ale tu jeszcze mamy pomieszczenia, które warto obejrzeć. Chociażby dlatego, żeby zdobyć trochę punkciorów może. Tutaj nic, a tu? No, jakieś tam duperele. Ale zawsze coś. Okej. Return to Vault. Tak. Lab Coat, Combat Armor. 3 Nuke Coale. No bardzo fajnie, bardzo dużo rzeczy zdobyliśmy, naprawdę. Ja myślałem po prostu, że tak owocnie będzie to, że tak powiem. A, niech on już tutaj w tym momencie. Aha, czyli nie, on musi wrócić normalnie. Level upy, porozdajemy wszystko. I tak, ile mu zajmie ten powrót? 2,5 godziny. No to na wieczór będzie jak znalazł. Steven Drake, 23 poziom, czy może go ściągniemy już? Bo on tu naprawdę ma dużo rzeczy.
On i tak będzie dopiero na wieczór. Albo dobra, nie, niech jeszcze tam poeksploruje coś. Będzie naszym takim konikiem, który tutaj będzie się ładnie levelował. Dużo, dużo tej energii musimy zdobyć w krótkim czasie. Boże, to jest bardziej niż straszne. Radaway. Mark Johnson. Kim ty, chłopie, jesteś? To jest plus 3 siły. A właśnie, i teraz też tak. Storage. Co my tu mamy teraz? Outfity mamy 2. Combat Armor. No Combat Armor jest dobrą rzeczą. Można by komuś dać. Kto tu z nich? Czy ktoś tu z nich ma coffee breaka jeszcze? Tiffany Parker. Okej. Czemu masz coffee breaka? +1. No dobrze. Ale Tiffany Parker, ze względu na to, że tutaj właśnie w tym pomieszczeniu siedzisz, ono nie jest... Nie powiedziałbym, że należy do najbezpieczniejszych, to dajmy ci może... To dajmy ci może karabin. A ty ze względu, że siedzisz tutaj, no to dajmy ci piżamę. -1. +1. O, bardzo dobrze. Jakiś tam punkcik do charyzmy więcej. -1 plus 0, 0. O. O tak. Steven Drake ze swoim 12 poziomem, bazuką w ręku idzie sprawdzić opuszczony dom. Ile mamy stimpacków? Dużo. No, czuję tutaj potencjalnie dużo punkcików. No. To są też te mole. Ale on myślę, że z molami da radę, bo bazuka ma ile obrażeń? 20 do 22 to jest lepiej niż byśmy mogli sobie wyobrazić, tak jak wtedy na przykład było od 0 do 8 to... No i przede wszystkim tutaj wszystkie cele dostają obrażenia, jeżeli... O! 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 Marksman Rifle to jest chyba. Czy Hunting Rifle? Nie wiem. Bardzo dobrze zaczyna się tutaj wszystko dziać. Hihi. No i będziemy musieli też tak przetrenować parę osób, jak już będziemy mieli możliwości do tego. Roache. Dwa roache. Czyli wtedy mieliśmy pecha. Jest takiego, że głowa boli.
Tutaj prawie nic nie dostaje, jednego stimpaka mu zużyliśmy. Ale myślę, że warto. O, piżama i... No, piżama i niestety Continue Exploring Wasteland, yes. Armor Piercing Hunting Rifle. No i bardzo ładnie, bardzo ładnie. Dużo rzeczy, które nam się przydadzą tutaj do, że tak powiem, do działania naszego całego systemu. Okej. Zebraliśmy trochę energii. A spróbujmy to zraszować. Fail. No i już po ptakach. Attack of the Cockroach. No ale widzicie, teraz mam tutaj dwie... A nie, to są mole raty. O, to z mole ratami to nie wiem, czy tak ładnie będzie. O, dajmy jej pistolet. I jej na przykład też pistol. No, z mole ratami akurat tak wygodnie chyba nie ma. I chciałbym też, żeby każdy z citizenów miał jakąś broń. Okej. No i dobrze, i myślę, że w tym momencie też możemy zakończyć ten odcinek. No i do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się, hej!